Hej!
Cześć, kotku. Czyżbyś wreszcie przyszła obejrzeć wystawę?
Nie, nie zupełnie. Chcę, żebyś otworzył mi bramę. Muszę się dostać do jednej z pracowni.
Nie ma sprawy, tylko po co?
W końcu mam jakiś trop.
I prowadzi do jednej z moich pracowni? O co tu chodzi?
Tak, chodzi o osobę, która może znać mordercę i która właśnie jest w środku. Muszę z nią pogadać.
Okej, chodźmy. Byłbym wdzięczny, gdybyś choć trochę zainteresowała się moją pracą. O mój Boże, Wik!
Kurwa. O, o Boże. Nie! Mia, zaczekaj! Kurwa, muszę tu zostać i wszystko zabezpieczyć. Zadzwoń po policję i leć szukać Mii.
Okej.
To hak. Pewnie służy do opuszczania skrzynek i różnych takich.
Browning. Kto? Czemu nie zostałem powiadomiony? Nie trzeba, sam jej powiem. Okej. Agentko McPherson, Miller zabrał niejakiego Wacława Kolara na przesłuchanie. Dlaczego nikt mi nie powiedział o tym podejrzanym?
Ponieważ nie sądzę, żeby on miał jakikolwiek związek z tym śledztwem.
Pani partner najwidoczniej nie podziela pani zdania. Tak czy inaczej czeka na panią w biurze.